Jest czwartek, 24 września, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, pora na losowanie gier Lotto. Każdego dnia nasi gracze cieszą się z wygranych w zdrapkach. W zdrapce Ekstralinie wygrana w wysokości 140 tysięcy złotych trafiła do gracza w miejscowości Gardno. Szczęśliwy los zdrapki Polska Polska z wygraną 100 tysięcy złotych został zakupiony przez gracza w miejscowości Srokowo. Zdrapka Wabank szeroko uśmiechnęła się do gracza w Białymstoku, który zakupił szczęśliwy los z wygraną w wysokości 20 tysięcy złotych. Serdecznie gratulujemy wygranych. Jeszcze tylko do jutra, skreślając w Multi Multi tylko 7 liczb, można wygrać o 50% więcej. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 60, 69, 41, 35, 20, 24, 49, 43, 22, 75, 33, 61, 32, 26, 42, 2, 16, 6, 50, 47. Liczba 47 jest plusem. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Mini Lotto w Międzyrzeczu padła wygrana warta ponad 310 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb.
Oto wylosowane liczby. 33, 4, 12, 16, 39. Grając w kaskadę otrzymuje się los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami 12 liczb, a na zwycięzcę czeka aż ćwierć miliona złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 12, 19, 2, 6, 7, 11, 9, 3, 23, 18, 24, 8. W super szansie na zwycięzcę mogą czekać nawet 2 miliony złotych. Aby dać sobie szansę na takie pieniądze, należy aktywować siedmiocyfrowy numer. Znajdą go Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. Oto wylosowane cyfry. 9, 8, 0, 5, 8, 5, 5. Serdecznie gratuluję. Kolejny numer super szansy poznamy w jutrzejszym popołudniowym studiu Lotto. A w Ekstrapensji do zdobycia jest comiesięczna wypłata na najbliższe dwie dekady. To może być nawet 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 15, 3, 11, 19, 33. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 2. Grając w Ekstrapensję warto dopłacić do zakładu złotówkę i zagrać w Ekstrapremię. Do zdobycia jest jednorazowo 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Zapraszam na Ekstrapremię. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 27, 4, 35, 16, 2. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 2. Szczęście w Lotto przynosi 6 liczb. Tym razem do zdobycia może być ponad 3,5 miliona złotych. Aby zwiększyć szanse na milionową wygraną, warto zagrać w Lotto Plus, w którym na zwycięzcę czeka 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowania Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 23, 12, 14, 40, 28, 21. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus. 25, 27, 19, 18, 23, 16. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można grać w gry Lotto online. A 10% z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na wsparcie walki z koronawirusem. Przez internet można grać na przykład w Eurojackpot, w którym jutro do wygrania będzie 90 milionów złotych. W wieczornym studiu Lotto to wszystko, natomiast jutrzejsze popołudniowe losowania poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Życzę spokojnej nocy, dobranoc.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 90 milionów złotych.